Witam, jestem Shins, a ze mną jest Dark Devil. Przywitaj się.
Przywitaj się.
Siema.
Chcieliśmy was zaprosić do oglądnięcia naszego y, pierwszego let's playa, pierwszej serii y, przygód z Minecraft. To co, Dark, może zaczniemy od pozbierania drewna.
Było pozbierania drewna.
Ej, co mnie zwalasz?
Tam już węgiel nawet mamy. Od razu na respie.
To ja drewno będę zbierał, ty pozbieraj co innego.
Ja zbieram też drewno. O, jabłko.
Ten już jabłka je. Sadzonki, nie?
Co?
Zbieraj sadzonki, potem się zrobi ten, nie? Jak to się nazywa? No zrobi się
Aha, chodzi tak.
No, chodzi tak.
plantację drzew, czy jakoś tak.
Ile masz?
Drzewa? szesnaście.
O.
Jedno, jedno takiego rodzaju,
Odsadziłeś mnie.
Odsadziłeś mnie.
drugie innego. Co?
Ja mam trzynaście dopiero.
Aha.
Musimy pilnować czasu.
Musimy...
Tylko czternaście minut, nie?
Mhm. piętnaście, ale zaczęliśmy tak z dwie minuty temu, tak? Coś takiego będzie. Yy, dobra, ile masz? Ja mam dziewiętnaście. Dark. Jesteś?
Tak, jestem, jestem.
<laughs> Dobra, to rozwalimy to drewno i...
Won moje drzewo.
Dobra, to, <laughs> to zbieraj.
Zbieram, zbieram, mam już prawie dwadzieścia pięć.
Wkopiemy się tu i musimy zajść po ten węgiel. Bo tu nie ma za dużo gór. A tam jest śnieg.
No.
O, tam są góry, widzę.
Tu zaraz tam pójdziemy, to pozbieram do końca.
Tam. Pójdziemy tam za chwilę. No to najpierw się osiedlimy tu blisko, co nie?
Spoko.
Chyba.
No. Zbierać jeszcze drewna, czy nie?
Już nie wystarczy, ja mam dwadzieścia. To chodź.
Dobra, idę.
Chodź tutaj, za tobą
Gdzie
Chodź tutaj, za
jestem.
jesteś?
tobą.
Za tobą. E, czekaj, zrobię crafting boxa.
Dobra, to lecimy na Szczecin.
Okej, chodź, pozbieramy trochę
Okej, chodź, pozbieramy trochę kamienia.
Gdzie są te góry?
Co mówiłeś?
Gdzie są te góry, co mówiłeś?
Tam chyba. Nie wiem, nie widzę ich teraz. Wyjdziemy na drzewo, zobaczymy. Czekaj, pozbieram kamienia trochę i ci dam.
Czekaj, ci dam.
Dobra, to ja po drodze tu jeszcze będę zbierał, nie?
Mhm.
Już mam dwanaście drugiego, koloru tego jasnego. No i się zgubiłem, nie?
Czekaj chwilę, zaraz cię znajdę.
Dobra, widzę cię, stój. Dobra, idę, spójrz.
Czekaj, chcesz kamienia, to sobie zrób tam yy, kilofy.
Daj patyczaki. O, bo dobra, nie trzeba.
Oj, brakło mi jednego. Masz jeden kamień, to rzuć. Masz?
Co mam?
Dobra, miecz się zrobi później. Mogę już zbierać?
Ja ten zrobię już. Yy, no, kiko, kurde.
Tutaj się osiedlimy, co? Na, na chwilę, na kilka dni minecraftowych. Aż pozbieramy trochę węgla,
Pozbieramy trochę węgla,
Obojętnie gdzie.
haha, tak.
haha, tak.
Jeszcze tam był przecież, zapomniałem. Czekaj chwilę.
Dobra, zaraz, będę, zaraz będziemy zwiedzać kopalnię.
Czekaj chwilę.
E, skąd żeśmy przyszli? O, czekaj, ja tu widzę jakiś, jakąś jaskinię.
To zaraz wbijamy tam.
O, kanion. Ale nie widzę tutaj żadnych surowców. Nie, chyba żelazo tam jest.
O, fajną miejscówkę znalazłem. Chcesz, to się do mnie przyjdź.
E, a nie pamiętasz może skąd żeśmy przyszli? Stąd chyba.
Stąd chyba.
Tam nie idź. Tam nie idź.
Tak, tutaj, tutaj jest ten węgiel.
Jabłuszko mam.
Dobra, wiem gdzie pójdziemy, chodź.
Mam dwadzieścia F P S, więc nie jest tak źle.
Mam dwadzieścia F P S, więc nie jest tak źle.
Czekaj, pozbieram węgiel i już do ciebie idę.
O, dziulka.
E, przydałoby się tutaj... Chodź tu się wkopiemy szybko, bo już się robi noc. Dobra, chodź tu do mnie. Jestem za tobą.
Ej, chodź do kanionu.
Tam.
Chodź tam do kanionu na dół.
No dobra, chodź tutaj, wkopiemy się.
Dobra, chodź tu.
Na chwilę, tylko na jeden dzień.
Dzień.
Creeper. Ja pierdolę, jak fail.
Nie przeklinaj. Hm. Czekajcie. E, ma, masz pochodnie jakieś? Nie masz. To ci rzucę.
Kurde, umarłem.
Chcesz pochodnie jakieś?
Chcesz pochodnie jakieś?
Czekaj, do creepera i do mojej itemy odzyskać. Mam tu gdzieś, idę je odzyskać. Daj
Uparty.
Party.
trzy po, to pochodnie.
Chodź, gdzie jesteś?
Tu.
Czekaj chwilę, już idę do ciebie z pochodniami. Nie, czekaj, nie kopię.
Ej, ej, ej.
Ja czekaj, nie kop, nie kop.
Padłem. Dobra, łap.
Dobra, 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 szalona.
<laughs> Wodą cię zalałem. Okej, chodź, wracamy, bo nas tutaj potworki pozabijają. Ech.
Prawie by mnie zabił, nie? To bym cię chyba pociął, nie?
Ale będziemy już nagrywać dziesięć minut, będziemy musieli za chwilę kończyć, chodź tu.
O, metal, ten znalazłem.
Żelazo?
No, żelazo znalazłem.
Ej, chyba crafting boxa tam zostawiłem. No trudno. Yy, no to zrobimy skrzynkę. Skrzynkę się robi tak, w taki sposób, jeśli ktoś by nie wiedział.
I piecyk się robi tak samo, tylko że z cobblestone'a.
Ja tu żelazo kopię, nie? Jestem w tej kopalni.
No to dobrze. I teraz
Idę do góry.
drzwi tak się kładzie sześć desek.
O, żelazo znowu.
Okej. Już mamy bazę, teraz ją tylko podwyższę trochę. Ojojoj, ale lagi. I chodź, już będziemy musieli się żegnać.
Poczekaj. To chyba będzie tak kończyć już, nie?
Mhm. No bo potem te limity piętnastominutowe. Aha, ja mam taką prośbę, jeśli ktoś by wiedział, jak zrobić te limity piętnastolimitowe, piętnastominutowe limity, e, <laughs> to piszcie w komentarzach. I to by było na tyle. E, do usłyszenia.